Cześć! W dzisiejszych rynkowych shortach bardzo konkretnie w kontekście dwóch strategii, z których korzystam. Mianowicie i strategia na dane, czyli publikację danych makroekonomicznych przez najróżniejsze instytucje, i strategia oparta o statystykę. W obu tych strategiach one potrafią się przenikać, co zresztą nie powinno zaskakiwać, bo publikacje kalendarzowe są najczęściej w konkretne dni tygodnia, typu pierwszy piątek miesiąca dla NFP, też te dane się przesuwają, czasami jest to konkretna data, czasami jest to konkretna okolica, bo na przykład Crop Production, amerykański Departament Rolnictwa publikuje pomiędzy 9 a 12, 13 dniem każdego miesiąca, tak w drugim tygodniu właśnie. I w tych danych oczywiście mamy najróżniejsze informacje, a statystyka jest rzeczą, bym powiedział, bardziej obiektywną. I o ile już w przeszłości się zdarzało, że statystyka potrafiła być wyciągnięta dzięki na przykład tweetowi Donalda Trumpa, potrafił te dwa razy mi się zdarzyło, że to tweet Donalda Trumpa obracał rynek i sprawiał, że statystyka się wypełniła, co oczywiście jest teoretycznie nieprzewidywalne i tak dalej, natomiast w jakiś sposób to wypełnia, bo statystyka nie patrzy na powody, statystyka patrzy na efekt. I czy ten efekt wynika z ciśnienia, z księżyca, z liczby dni słonecznych, a są takie badania, które mówią o tym, że liczba dni słonecznych w danym miejscu, czy też dzień słoneczny w danej lokalizacji wpływa na daną giełdę pozytywnie. Troszkę o tym będzie w moim artykule w temacie, w magazynie Inwestor, wydanym tutaj już w trzecim kwartale 2021 na temat pogody. Też o tym wspominam, więc tam będzie można też troszkę poczytać na ten temat. Natomiast statystyka właśnie się skupia na efekcie końcowym. I czy ten efekt końcowy, a ponieważ ten efekt końcowy może być oczywiście zaburzony właśnie przez takie jednorazowe de facto wydarzenia, jak publikacje danych, jak tweet Donalda Trumpa i tak dalej. Stąd też za minimalny okres statystyczny warty jakiejś uwagi uważam 10 lat. W przypadku oczywiście, kiedy nie mamy tak długiego okresu, tak jak jest to w przypadku niektórych akcji amerykańskich, które też gdzieś tam statystycznie te najpopularniejsze, czyli tak zwany FANG i Tesla, gdzieś tam rozpisałem i od czasu do czasu też publikuję te dane, to jest kwestia czasami krótszych okresów, bo te firmy nie są niektóre tak długo na giełdzie, ale to i tak nie zmienia faktu, że mając maksymalny okres funkcjonowania już jest jakaś statystyka, bo ona też już jest tam ponad, tam chyba najkrótsza jest 9-letnia, więc już trochę tego jest tych lat.
Więc 9-10 lat to powiedzmy, że to jest takie minimum, co możemy brać statystycznie, bo wtedy takie duże wydarzenia zanikają. Ale co w sytuacji, w której, tak jak mówię, uważamy przy inwestycjach, kiedy mamy dzień publikacji jakichś ważnych danych i uważamy i mamy statystykę na tym instrumencie, do którego te dane będą dotyczyć. No, tutaj jest kwestia indywidualnego podejścia. Oczywiście w statystykach bardzo często podaję, że najprostszą metodą jest otworzyć rano, zamknąć wieczorem, czy też otworzyć na otwarciu danego rynku, zamknąć na jego zamknięciu pozycję i tak statystyka jest liczona na cały day pomiędzy open close, nie pomiędzy low high, a pomiędzy open close, więc nie jest to takie złe. Natomiast sam osobiście wolę mieć większą kontrolę nad rynkiem, bo siedzieć i czekać, aż rynek pójdzie w odpowiednią stronę, czy w stronę stop lossa, czy w stronę take profitu, znaczy odpowiednią, czyli w stronę take profitu. To już się można naczekać czasami. Dlatego oczywiście, jeżeli miałbym mieć, jeżeli mam możliwość, że nie wiem, w ciągu godziny się przestawiam na break even i jestem w stanie oczywiście ustalić sobie take profit na poziomie wynikającym ze statystyk, tak, bo po to publikuję sekwencje, w których podaję te poziomy, to możecie sobie doczytać, jakie są średnie zasięgi, to wtedy te dane mnie nie powinny ruszać, o ile oczywiście jesteśmy dość daleko od break-even, w sensie, że tego break-even nie przeskoczymy w sytuacji publikacji danych i jakiegoś dużego poślizgu na cenie, po której będzie zrealizowane zlecenie, to wtedy jest ok. Ale jeżeli mają się zbliżać jakieś dane, to ja generalnie preferuję, że jeżeli mi rynek robi około 70-80% zakresu, a najczęściej przy otwarciu robi właśnie około 70-80% średniego zakresu, który jest oczekiwany w dniu statystycznym, albo wypada na break, albo wypada na stop lossie. Ale tutaj też można wnikać w szczegóły, kiedy otwieram, kiedy nie otwieram. Natomiast kiedy on realizuje to podejście, ten ruch właściwy, to ja bardzo często po godzinie już jestem, czy po 2 godzinach jestem bez pozycji opartej o statystyce, bo te dane często są publikowane dla DAX-a przecież przed 9, czyli no nie wnikają oczywiście na rynek, wpływają na rynek, natomiast nie mają przełożenia na statystykę DAX-a, no bo statystyka DAX-a jest liczona od godziny 9. Więc publikacja o 8, o 8:55 nie ma wpływu, ta o 9:30 już ma. I jeżeli ktoś nie siedzi przy rynku, to odradzam w tym momencie rozgrywanie statystyki. Jeżeli ktoś siedzi przy rynku i ma szybkie palce i nie boi się ewentualnej większej straty, to jak najbardziej też statystykę można rozgrywać, bo ona może dać nam naprawdę, wiecie, Odpaliliśmy silnik pomocniczy o 9:00. O 9:30 mamy fajne publikacje. O 9:30 najczęściej chyba Niemcy z ZEW publikują, więc może to też fajnie pchnąć nam rynek, tak, do tego silniczka pomocniczego na dzień dobry, dorzucić nam paliwa rakietowego. I może być fajnie, ale oczywiście może być w drugą stronę. Stąd jeżeli mamy już możliwość, żeby wystawić stop lossa na break even albo nawet znacznie bliżej punktu wejścia niż oryginalnie to wynika ze statystyki. Co prawda nie publikuję średnich zasięgów w dni o przeciwnych kierunkach, natomiast co do zasady można przyjąć połowę. Połowę, czyli 1/2 średniego zasięgu tego pozytywnego, w stronę statystyki. W bardzo wielu przypadkach przy silnych statystykach średni zasięg w takich 70-80% jest właśnie na poziomie połowy średniego zasięgu take profitu. Więc tak można się zabezpieczyć, żeby przestawić się na break-even czy też jak najbliżej punktu wejścia w momencie, w którym zbliżamy się do publikacji danych. Choć oczywiście, jeżeli ktoś nie rozgrywa danych, nie lubi danych, nie lubi tego zamieszania, a statystyka jest rozgrywana dziennie, to albo zamknąć pozycję, albo po prostu tego dnia silnej statystyki nie wykorzystywać. Oczywiście to zmniejsza nasze potencjalne zyski, ale też zmniejsza ryzyko. Więc ja podchodzę tak, że no, staram się nie mieć pozycji w momencie publikacji danych, bo na danych to, jeżeli wiecie, jaka jest strategia, zresztą będzie tutaj też opis do strategii podlinkowany. W opisie odcinka będzie przejście do artykułu, który zawiera wszystkie materiały dotychczas opublikowane na temat strategii na danych. To jeżeli ktoś takich rzeczy nie rozgrywa, czy też rozgrywa jak ja, czyli reaguje na dane, a nie hazardowo zakłada się z rynkiem, jak one będą wyglądały, mimo że oczywiście założenie się skuteczne daje nam potężne zyski, ale no, założenie się nieskuteczne oznacza, że będziemy mieli równie duże straty. Tak więc ja podchodzę do tego, że wolę nie mieć pozycji. Zdarza mi się też, że jeżeli mam silne dane, a cena mi się kręci w okolicach punktu wejścia, rzadko się to zdarza, ale jednak się zdarza, to po prostu zamykam ją. Nieważne, czy ona jest w stracie, czy w zysku. Jeżeli statystycznie otworzyłem, licząc, że do publikacji oni ruszą, dotyczy to na przykład brytyjskiego rynku, czy funta brytyjskiego. Jeżeli mamy o 10:30 publikację, a ja tą pozycję otwieram o 9:00 czasu europejskiego, polskiego, no to jeżeli mi się rynek nie da zabezpieczyć na break-even, czy też bardzo blisko punktu wejścia, jakoś takim racjonalnej odległości od bieżącej ceny, to wolę zamknąć pozycję, zaksięgować małą stratę, nawet jeśli później rynek ma mi odjechać w moją stronę, to jest to po prostu bezpieczniejsze niż wejście wyżej, czyli tak zwana ochrona kapitału. Tak więc tak to rozgrywam. Jeżeli oczywiście jestem już zarobiony, to tak jak mówię, 70-80% celu jest zrobione w pierwszą godzinę i zbliżamy się do danych, to bez żadnych wyrzutów sumienia zamykam pozycję i No, czekam na dane, bo dane też oczywiście rozgrywam, natomiast więc mogę mieć tego samego dnia z dwóch różnych strategii, czasami nawet przeciwstawnych pozycji mieć, natomiast oczywiście nie jednocześnie, bo nie otworzę pozycji na danych, mając już pozycję na danym instrumencie przed danymi, bo po prostu nie otworzę, bo to jest po prostu zwiększenie ryzyka, zwłaszcza jeśli miałbym otworzyć w drugą stronę, bo to byłby totalnie pozbawiony sensu hedge. Oczywiście może być tak, że będzie spike w dół na danych, a potem rynek odwróci się i zacznie wracać do wzrostu, że po prostu będzie chwilowa panika, na której gdzieś tam parę pipsów się ściągnie, a później wracamy do wzrostów, na których mamy otwartą pozycję już 2 godziny. Ale takie rzeczy dość rzadko się zdarzają, jeżeli chodzi o statystykę, więc nie rozgrywam. Dzięki wielkie, słuchajcie, mam nadzieję, że to jest jasne i w razie pytań sekcja komentarzy jest wasza, na każdy komentarz staram się odpowiadać, tak więc powodzenia i do zobaczenia na rynkach, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej!